Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. A! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczy to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę. No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A, skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z KFC. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z KFC. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem.
Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. Farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam. A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki.
No cześć. Stój, zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy. Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy. Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy. Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham. Ciekawe, co tu jest. Sprawdźmy. Świetnie, mam coś pysznego. Fu, co to? To obrzydliwe. Ochyda, spadam stąd. Zostań na swoim miejscu. Za co taka kara? Nie chcę tego jeść. O, to wcale nie jest złe. Pyszny lizak. A ja mam gumę, uwielbiam ją. Otwieram. Mój ulubiony kolor. Zobaczmy, jaka jest długa. Ale pyszna. Mój lizak też. Ojej, chyba połknęłam robala. Masakra! Pyszności, miam, miam, miam. A teraz zrobię balona. Bo to obrzydliwe. Nie chcę ci przeszkadzać, ale... Jak on się tam znalazł? Wynocha z mojej gumy.
Oh my God.
To było okropne. On jest na mojej buzi? Ups.
Mogę zacząć? Pewnie. Co to? Muszę spróbować. A ty tego nie masz. Otwieram. O! Pychotka. A co to? Interesujące. Bez zapachu. Ciekawe, jak smakuje. Ojej, niedobre. Kwasota. Połączę te kawałeczki w ten sposób i zjem. Ej, o czymś zapomniałaś. Mogłaś mi nie przypominać. Narysuję smutną buźkę. Proszę bardzo. Ale kwaśne. Masakra. Ale to zabawne. A ty co masz? O, dobrze trafiłam. Z przyjemnością to zjem. Co tam masz? To moje, nawet tu nie patrz. Uwielbiam te cukiereczki. Są takie piękne i pyszne. Zaraz, zaraz, mam pomysł. Palce lizać. Oj, co to? To twoja sprawka? Nie wiem, o co ci chodzi. Mogę ja? No dobra, niech ci będzie. O, żelkowe oczy. Tyle wygrać. Uwielbiam je. Są takie zabawne. A teraz będą jeszcze smaczniejsze. Jestem w siódmym niebie. O, prawie zapomniałam. To jest mega pyszne. Ale fajnie. A teraz sprawdźmy, co ja dostałam. Poczekaj, mam tu coś jeszcze. Jakie słodziutkie. W środku jest żel. Możesz zaczynać. Co my tu mamy? Kawior? Muszę to spróbować. Dziwny smak, ale podoba mi się. Słomką będzie wygodniej to jeść. <laughs> Chyba się duszę. Pomóż mi, proszę. Uff. Jestem ocalona. To było nieprzyjemne, dziękuję. Liczymy. 3, 2, ej! Wow! Nieźle! Co my tu mamy? Lizak? Zjem cię. O tak, smakuje wspaniale. Teraz zanurzę go w tym proszku. Jaki kwaśny. Chcesz spróbować? Tak. Lepiej sprawdź, co ty masz. Ale fajne. To jadalny pierścionek. Jaki słodziutki. Chcę jeszcze. Ej, zapomniałaś. Oddawaj mi to. Otwieram. O, to dżem. Założę się, że jest pyszny. Kwaśny, ale dobry. Daj mi też. Dobra, ale najpierw ty daj mi tamto. Wymiana? No dobra.
Ale ekstra. Nalej mi teraz dżemiku. Wow. Dodaj jeszcze posypki. Racja, próbuj. Słodki, kwaśny, ale czad. Mogę ja? No dobra. O, mój ulubiony napój. Uwielbiam go. To było pyszne. No i co ja teraz zrobię? Co?
Oh my.
Wezmę tą jadalną szklaneczkę i wleję do niej napoju. W ten sposób smakuje jeszcze lepiej. Teraz ja? Tak, otwieraj. Sprawdźmy. Wow, strzelające cukierki i jadalna szklanka. Pora otworzyć. Nasypię. Ale czegoś tu brakuje. Wiem. Ej, nie ruszaj. No dobra, nie to nie. Żartowałam, bierz sobie. Dzięki, już chcę tego spróbować. Wow! Ja też chcę. Dasz trochę? Pewnie. Ale fajnie. No to zdrówko. Wspaniałe. A teraz szklaneczka. Jaka pyszna. Zjem całą. Super. Już zjadłaś? No to teraz ja. Gotowa?
You ready?
Gotowa. Zaczynamy. Wow. O, jakie to ciekawe. To coś pysznego. Broń się! Wyzwanie przyjęte. A ja! Niezła zabawa. A teraz pora tego spróbować. To jest bardzo smaczne. A teraz spójrz na mnie.
Mmm.
Ale mamy szczęście. A co to? Nie mam pojęcia. Trzeba spróbować. Pyszne. Chyba mam pomysł. Naleję tu troszkę żelu. O tak. I jeszcze więcej. A teraz złożę i zjem. Bardzo smaczne. O, no to ja też tak spróbuję. Ale zrobię to po swojemu. O tak. Jeszcze troszeczkę, jeszcze jeden płatek i żel. Wygląda naprawdę dobrze. Teraz zawijam. I słodziutki naleśniczek leci prosto do mojej buzi. Pyszności. Ale zabawnie wyglądasz. To było super. O, Marie ma jeszcze kawałek. Mam pomysł. Marie, patrz. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Ja już zrobiłam swój ruch, teraz ty. Dobra, ale fajnie. Tu postawię krzyżyk, a ja tu kółeczko. Ostatni krzyżyk i obczaj, to wygrałam. O nie! A to nagroda dla zwycięzcy.